Masz kilka kredytów i tracisz kontrolę nad ratami? Czas to zmienić. Kredyt konsolidacyjny to połączenie Twoich zobowiązań, kredytów gotówkowych, ratalnych czy limitów na koncie w jeden nowy kredyt z jedną, często niższą ratą. To rozwiązanie dla osób, które chcą uporządkować swoje finanse i zyskać spokój każdego miesiąca. Główne zalety? Jedna rata zamiast wielu, niższe miesięczne koszty, dłuższy okres spłaty i większa przejrzystość domowego budżetu. Staniszewska Finanse pomagamy wybrać najlepszą ofertę konsolidacji. Analizujemy Twoją sytuację i znajdujemy rozwiązanie, które naprawdę odciąży Twój portfel. Jak to działa? Najpierw sprawdzamy Twoje obecne kredyty i umowy. Potem szukamy banku z najlepszymi warunkami konsolidacji. A na końcu pomagamy załatwić wszystkie formalności, żebyś mógł cieszyć się niższą ratą bez stresu. Nasi eksperci dokładnie przeanalizują Twoje umowy, żeby mieć pewność, że konsolidacja jest dla Ciebie opłacalna. Negocjujemy warunki w Twoim banku. Odzyskaj kontrolę nad swoimi finansami z naszą pomocą. Martwisz się, że proces będzie skomplikowany? Przeprowadzimy Cię przez niego krok po kroku. Nie jesteś pewien, czy się to opłaca? Przygotujemy dla Ciebie bezpłatną symulację. Połącz swoje raty w jedną i płać mniej. Skontaktuj się z nami już dziś.